Baby, I need you bad, I do. You know your body needs me too. What are you doing now? Come through, come through. Thinking about you made me lose my mind. I'm so crazy, baby, you're divine. Dreaming, scheming, need you by my side. Every waking moment of my life. You got what I need. I'm thinking that there's no cool in this heat. Can't explain it all, good love, it just feels right. Oh baby, maybe you know what I mean. Yeah, yeah. Ooh, oh, oh, oh. Baby, I need you bad, I do. You know your body needs me too. What are you doing now? Come through, come through. Thinking about you made me lose my mind. I'm so crazy, baby, you're divine. Dreaming, scheming, need you by my side. Every waking moment of my life. You got what I need. I'm thinking that there's no cool in this heat.
No i moi drodzy, to już jest koniec tego filmu. Mam nadzieję, że podobał Wam się taki nowy content. E, wiadomo, już kiedyś coś tam robiłam ze stylizacjami, ale to było trochę słabej jakości, wydaje mi się, także mam nadzieję, że ten film bardziej Wam e, wpadł w gusta. E, koniecznie dajcie znać, który outfit podobał Wam się najbardziej. Może kogoś zainspirowałam e, do stworzenia jakiegoś outfitu, no nie wiem, cokolwiek. Napiszcie, co o tym myślicie. Oczywiście nie każdemu musi się podobać to, jak się ubieram, jak proponuję, żeby się ubierać, bo każdy ma inny styl, każdemu się co innego podoba, także pamiętajcie o tym. Pamiętajcie o lajku, o subskrybowaniu, jeśli dalej tego nie robicie. A ja Was zapraszam do kolejnego filmu i przesyłam Wam buziaczki. Nara!